To ten typ mem. I mini też, człowieku. Dobrze wiesz, bydlaki są tu jakiś czas. Kiedy mnie spytasz, co ja ci pokażę, powiem ci, że poka, poka, to poka, poka, po, poka, po, po, poka, poka, po!
Poka, poka mi bydlaka, poka, poka mi swój talent, poka, poka mi muzykę, poka mi memy wspaniałe.
Poka, poka miniaturki, poka, poka mi tu gości, shorty też to przegląd oraz komentarz aktualności. Poka, poka, moi drodzy, przegląd oraz komentarz aktualności. Dokładnie to robimy dzisiaj. Dzisiaj będziemy grali w Night Trap. Nie, nie będziemy grali w Night Trap. To jest gra, którą dostałem. A, to też śmieszne, że nawiązałem e, w piosence e, tej, którą przed chwilą śpiewałem, do tego typa Mesa, a to gra, którą mi Tede na urodziny dał.
E, mamy gest!
<laughs> Więc what the fuck? Kochani, poka, poka, przegląd oraz komentarz aktualności. Będziemy sprawdzali wasze bydlaki. Dzisiaj co prawda nie będzie bydlaków, które wysyłacie na pokabydlaka itp itd małpa gmail kropka com, tylko będą te bydlaki muzyczne. Będzie jeden muzyczny bydlak, który wrzucę, o ile nie ma praw autorskich. Jeżeli ma prawa autorskie, to go nie będzie. Po prostu i tyle. I będzie wszystkim kurwa przykro. Wrzucacie go na grupę Zdupynators, na grupę Zdupynators również wrzucacie memy. Jak was poproszę o to, żebyście wrzucili memy, to wtedy wrzucacie. I to jest świetny układ, prawda? Przepraszam, odbija mi się. Mateusz to bardzo lubi. Mateusz ma e, mizofonię i <laughs> jak tylko słyszy, jak robi tak, <laughs> to mu się przewraca w kiszkach i w głowie. E, no i co będzie jeszcze? Będą, nie będzie karty na czasie, bo karta na czasie trochę nie istnieje w tej chwili, więc sobie po prostu zobaczymy, co na głównej stronie YouTube'a mi się wyświetli po e, wylogowaniu się. No i memy. A to o memach. A jeszcze shortsy. Dobra, kurwa, kochani. Ro, dobrze, że teraz... Janek, przypominaj mi o włączaniu nagrywania.
Włączysz nagrywania?
No właśnie. Włączyłem nagrywanie. Lecimy z tym, polecimy od memuszków.
Poka, poka mi bydlaka.
Poka, poka mi bydlaka.
Nowy He-Man zapowiada się klimatycznie. To oczywiście Greta Thunberg, która wygląda tu albo jak z He-Mana, albo jak Lord Farquaad z tego. <laughs> Miała ciemniejsze włosy, to by tak wyglądała. How dare you! No słuchajcie, dojrzewają ludzie, jej nie zależy na tym, żeby wyglądać fantastycznie dla was wszystkich, klimatosceptycy, tylko ona jedzie ratować Palestynę przecież. Spaghetti and sausage. No nie, no to jest jamnik, ale to jest taki jamnik yy, ciapunio, który został przyłapany może nie na zjedzeniu stu główek kapusty, ale na zjedzeniu po prostu yy, worka makaronu. Spaghetti, to nawet jest bucatini, podejrzewam, bo to jest grube spaghetti, więc ono w środku jest pewnie z dziurką. Zjadłbym. O panie, to ty na mnie spojrzałeś? Kto to panu tak spierdolił? I wszystko się zgadza.
Kto to panu tak spierdolił?
Masz sporo siły, a Tuskowi byś zajebał? Jak Biedroń matce. No Biedroń to się popisał, kurwa, powiem wam. Popisał się w chuj ostatnio. Wrzucił, przylatywały samoloty, czyli to, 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 to była tak zwana formacja pięciu bez jednego i dotyczyła ona kapi, kapitana Krakowiana, majora, przepraszam, który zginął tragicznie. To zrobił Donald Fu, Donald Trump, <laughs> chciałem powiedzieć Tusk, <laughs> ale nie. Donald Trump to zrobił na wizytę Nawrockiego i oni tak stali tyłem, patrzyli w te samoloty i Biedroń napisał, o, Sean Patrol, nie? I kurwa, no upośledzony, nie? Po prostu pod kątem empatii i e, myślenia, nie? A zrzucił winę na asystenta oczywiście. Stary nie chce gołębia, stary z gołębiem po tygodniu. <laughs> Totalnie tak. Słuchajcie, ten obrazek Jana Pawła drugiego widziałem tysiące razy, ale nie, nie z takim kontekstem. Jedynacy, posiadanie rodzeństwa musi być takie fajne, tymczasem <laughs> rodzeństwo każdego dnia. No, napierdala się rodzeństwo. Tylko u mnie na przykład tego nie było, no bo siostra starsza o osiem, brat o dwanaście, więc y, głupio było tak mnie napierdalać, nie? Może oni siebie napierdalali, ale mnie to, to było tak niefajne jednak. Ja zdejmuję ręce z twarzy, niemowlak. Gdzie kurwa byłeś? I weź tu człowieku wytłumacz komuś z zagranicy. Bez, beza, bez i bezy. Bezy, bez bzu. Bez, bez, bez. Bez bzu i bez, bez. <laughs> Wspaniałe to było lato. Nigdy nie zapomnę tych dwóch ciepłych weekendów. Kurwa, słuchajcie, mamy wrzesień w tej chwili. W tej chwili jest cieplej niż było kurwa w lipcu i w sierpniu. Jest taka letnia totalnie pogoda. Przesunęło nam się to kurwa o miesiąc wszystko, nie? Chociaż z drugiej strony pamiętam, że pod koniec marca, na początku kwietnia też było kurwa ciepło. Tylko no nie aż tak. Chat G P T. Czy skoszenie trawnika dookoła drzewa sprawi, że będzie wyglądało na wyższe? Chat G P T. Listen you, motherfucker. Brian. Ty i Brian Jan nie jesteście połączeni na Facebooku. Od którego roku sprzedają Państwo e-papierosy? Witamy. E-papierosy sprzedajemy od dwa tysiące dwunastego roku, kiedy to otworzyliśmy pierwszy sklep. Pozdrawiamy. A od jakiego wieku? Od dwudziestego pierwszego wieku. Boże, jakie trole! When you fart and your stomach ache disappears. No kurwa, ile było takich sytuacji, nie? Tak pff, i nagle, o kurwa, jaka ulga, nie? Czyli to o to chodziło. <laughs> Już myślałeś, że rak jelita. Okres, polucja, taka owulacja. No, to teraz było. Zapytali, kurwa, polityków, e, mężczyzn, czym się różni okres od owulacji i nikt w studiu, kurwa, czterech chłopa nie potrafili odpowiedzieć. Kurwa, wiecie co? Ja na przykład ostatnio, e, odkryłem ostatnio, z dwa lata temu się dowiedziałem, bo nie wiedziałem tego i nigdy nie zapytałem, bo myślałem, że podpaski podkleja się pod, kurwa, pochwę, a nie pod majty, że one, że trzeba oblepić majty tą podpaską. Myślałem, że to się tak jak tampon, może nie wsadza, ale tak wywiera to, przylega to do, do części intymnych, <laughs> a tu się okazało, że jest inaczej. No ale co to jest okres, a co to jest owulacja? Doskonale wiem, kurwa, bo to jest wiedza podstawowa. Siostra poprosiła mnie, żebym włączył jej Robloxa. <laughs> <laughs> Resident Evil siedem, Biohazard, kurwa, na V R-ze. Graliśmy w to z Dziewojem. Graliśmy to na Mazurach, jak byliśmy. Puściłem mu to na V R-ze. Był październik, było tak mrocznie na dworze. Ale tak naprawdę mrocznie, taka ohydna pogoda, a czy przepiękna w swojej brzydocie. I my, kurwa, graliśmy w tego Rezydenta. No, powiem wam, że jest to przeżycie. Gdzieś w odległości maksymalnie dziewięćset metrów od ciebie odbywa się ta rozmowa. Ciepło jak na wrzesień, ciepło, ciepło, ale wiatr zimny, zimny, zimny. Kurwa!
Gówno prawda.
Wiatr jest ciepły w chuj, nie? Więc trochę ten mem rozumiem, a trochę jednak, no nie, nie trafił. Boomers, Gen Z, Gen Alpha, Millennials coming to fix the computer. <laughs> Wszyscy się ich boją, no pewnie, że tak. Uwielbiam, jak ziemia się kręci, to zawsze robi mi dzień. Eee, bo tyle trwa. Kurwa dzień, obrót ziemi, nie? A wiecie, jak na innych planetach jest? Na Marsie to jest, to są dwadzieścia cztery godziny i ileś tam, ileś naście minut, albo dwadzieścia pięć godzin, coś koło tego. No na różnych jest różnie, natomiast na Wenus to jest chyba kurwa z czterysta dni, nie?
dwieście czterdzieści trzy dni.
dwieście czterdzieści trzy, no to pomyliłem się troszeczkę, ale dwieście czterdzieści trzy ziemskich dni, tyle trwa obrót na Wenus, kurwa!
Na Jowiszu na przykład dziewięć godzin.
No tak, Jowisz zapierdala strasznie, dziewięć godzin. A na Uranie?
Na Uranie siedemnaście godzin.
Ale, wie, ale Uran, y, Uran jest jedyną planetą, która wiruje inaczej.
W drugą stronę.
Ona, nawet nie w drugą stronę, ona wiruje tak. Tak jest, słuchajcie. Uranus is crazy. <laughs> Dentysta, jaką pastę do zębów pan wybiera? Ja carbonarę. <laughs> Dentysta, zaraz panu jebnę. Kurwa, tą facetkę pojebało zadać tyle masturbacji podczas zmiany płci. Edukacja zdrowotna, co? Terapeut. Die deutsche Luftwaffe ist nicht real. Sie kann dich nicht verletzen, deutsche Luftwaffe. Kiedy źle usłyszałeś i okazało się, że umówiłeś się z kolegami na łódkę. A że na wódkę, dobra, bo miało być na wódkę. No była kiedyś łódka Balls, nie? Łódka Balls to była reklama, w ten sposób y, omijali zakaz reklamy w telewizji, więc zrobili łódka Balls. I to była taka łódka, zrobili reklamę na takiej łódce, takie żagle, żaglowiec w ogóle i tak dalej. A potem jeszcze była jedna reklama i to było W T K Soplica. Czyli Towarzystwo Kulturalne, coś tam W T K Soplica i chodziło o wódkę Soplicę. Nie? Tak kurwa sprytnie zrobili. Tak samo jak piwo bezalkoholowe. A propos mrugania okiem. Szczęść może, ratuj się kto może. No to jest Grzegorz Braun, który tak naprawdę to jest Old Snake, to jest Old Snake Guns of the Patriots, kurwa, Metal Gear Solid, nie? On zaraz zacznie napierdalać tutaj jak, jakimiś tymi, jakiś kamuflaż i z mechem się nakurwiać <laughs> będzie. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty drugi przed naszą erą powstaje Babilon. Jego mieszkańcy nie wiedzieli, że trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt dwa lata później staną się mniejszością nękaną przez słuchaczy reggae. <laughs> Tak, no, że Babilon upadnie i tak dalej, to prawda.
Babilon to kondom, lecę jak kondor.
Nienawiść do Babilonu, tak zostałem wychowany. When you can feel yourself being annoying, but you can't stop. Wiesz, że jesteś wkurwiający, ale nie potrafisz przestać. No, zdarza się najlepszym. You're not supposed to moan and say daddy during the prostate exam, sir.
Boże. When she calls you daddy instead of comrade. No to może być problem dla wielu. Mały ja nigdy nie będę takim zrzędliwym dziadem. dwudziestopięcioletni ja widzący grupę wesołych nastolatków. Wypierdalać. No czterdziestojednoletni ja to może tak, ale dwudziestopięcioletni no to nie. Tata, nie chcę opiekunki do dzieci. <laughs> Matka i tak załatwi opiekunkę. Tata i opiekunka po tygodniu. No cóż, kiedy dosiadam się do dzieciaków na imprezie rodzinnej, chuja się znacie na Pokemonach.
Bee drill.
Everybody know that's Big Dick B.
Bees don't even have dicks. It's a stinger.
Mmm, jaki piękny got. Ja pierdolę, gotówka. <laughs> Dobre. Dobra, to nie jest got, kurwa. On wygląda jak skruka. W ogóle nie jest got. Szczęśliwego nowego roku szkolnego. O Jezu, jaki chujowy. <laughs> Boże, dobra. Koniec tego. Teraz wasz bydlak. Bydlak! A właściwie piosenka, którą posłuchamy. Chyba że ma prawa autorskie, to nie posłuchamy. <laughs>
Poka, poka mi bydlaka.
Poka, poka mi bydlaka.
Projekt Ośmiornica plus Mara M D M Plastik.
By maszyny forma, z krwi i kości dzieciak, od zawsze norma. Nas nie stopisz jak foremki z plastiku, to coś więcej niż sztuka.
No jest old school, jest old school, totalnie.
Żeliwo stal, poznaj tych kowali, nie od wczoraj grają hip-hop, nadal będą grali.
Pierdolę, to nie dla mnie, granie pod publikę, mam
Wyłączyłem ten cel, który tutaj był, ale jakby co, zbieram, więc możecie na Tipply wchodzić na przegryw i tam wszystko jest, nie? Jak mam live'y. Donaty mile widziane, wiecie, co najmniej z...
dwanaście złotych.
Bo mi się należy, kurwa. Dobra, <laughs> lećmy z tą muzyką. Projekt Ośmiornica. A wiecie dlaczego? Zdradzę wam na końcu, dlaczego y, ich tutaj wziąłem.
Auto na krechę, zęby na krechę, tureckie Gucci, cisnę z nich bekę. Usta, cycki, pazy, doczepiane włosy, pustak z twarzy, z taką wiadomo kłopoty.
Tak? To pazurów też sobie nie może robić? Czego jeszcze nie może robić?
Kompleksy w plastiku jak eko jedzenie. Wczoraj, dzisiaj, jutro, zawsze hajs w cenie.
Słyszę plastik, widzę pontonowe wary, ale problem jest złożony, bo zatruwa oceany też i uszy słuchaczy. Im to pasi, większość ludzi jest przyzwyczajonych do rzeczy łatwych.
No dobra, słuchajcie, chłopaki tutaj o plastiku nawijają i to pod różnymi kątami, nawet ekologicznie tutaj wrzutki są dowożone, ale generalnie chodzi o sztuczność, nie? A dlaczego ich tutaj wziąłem? Bo są z Bytomia! W którym byłem niedawno, robiłem rzeczy, które wkurwiałem w Bytomiu. Chłopaki z Bytomia cztery miesiące temu wrzucili taki klip Poznaję Czerwony Plac, który tam jest, więc wszystko się zgadza. I jest to coś takiego, że jakby był, nie wiem, dwa tysiące pierwszy rok, to jest taki głos ulicy.
Niech każdy żyje po swojemu, czym chce się
To pra prawilne chłopaki sobie słuchają takich rzeczy. Co prawda nie ma tutaj e, o, o, o jakiejś O G gangsterskich historii, tylko to jest taki, taki uliczny rap, ale taki z pozytywnym przekazem.
karmi, oby tylko wam w gardle nie utknął plastik.
Dawaj refren. Czy jest, czy nie ma?
Są jeszcze ludzie jak my,
Ośmiornica, w żyłach pasja, w dłoniach siła, chęć do życia.
Czy jak pich, kurwa, tutaj.
Spokój lasu, a nie miejskiej dżungli skowyt. Miłość do życia w krwiobiegu jak narkotyk. Ludzie jak my. Ośmiornica.
Byłoby fajnie, gdyby to było ludzie jak my, żeby zrobiła cała ekipa, nie? Wszyscy. Wtedy to by było jeszcze bardziej spoko. No dobra, słuchajcie. Ode mnie łapkę bym dał, mentalną daję, bo musiałbym się zalogować. No jest to ciekawe. Jest to naprawdę ciekawe, taki powrót do old schoolu. Masz wrażenie, jakbyś się cofnął w czasie, ale w tym pozytywnym sensie, więc dla mnie takie, takie podróże są zawsze i sentymentalne, i nostalgiczne, i robią robotę. That's the shit, man! Let's go further, further.
Because steel is heavier than feathers.
No to shortsy, no to jeszcze raz muszę te słuchawki założyć. Kurwa blaszka!
Poka poka mi bydlaka.
Poka poka mi bydlaka.
Fun fact, jeżeli zamkniesz oboje oczu, to widzisz na czarno, a jak zamkniesz jedno oko, to nie widzisz nic. Czy ty właśnie puszczasz do mnie oczko?
Właśnie nie puściłem. Zjebałaś to!
Czy ty właśnie puszczasz do mnie oczko?
Palimy blanty, szampan do szklanki, wypisują do mnie moje fanki. Teraz bailando, ja i mój Mario, patrzą się na nas, krzyczą o
Ja pierdolę, no ja ją znam, bo już raz widzieliśmy jej twórczość tutaj. No kurwa, jest grubo, jest grubo!
Mikey, I have something for you.
Okay. Co masz? Och nie.
It's a little woman. So check this out.
Czemu ona ma tyle tego?
These are my people. These are my people.
<laughs> Słuchajcie, jak spotkacie taką laskę, to trzeba spierdalać, nie? O nie, Kasia Nast na Burning Manie, na tej e, antykapitalistycznej imprezie, która jest zaprzeczeniem konsumpcjonizmu i e, e, połykaniem, kurwa, energii. Połykanie energii, e, czyli e, bierzesz, kurwa, dużo M D M A i spermy, nie? To, to jest to połykanie energii. Na tym polega Burning Man. Niech nigdy wam nigdy nie wmówi ze znajomych, że to jest kurwa coś innego.
Jak brałem ślub z żoną, to myślałem, że będziemy grać w doktora, jakieś tam, no wiecie, nie, seksualne tam gry i tak dalej, ale nie myślałem, że to będzie naprawdę, kurwa, gra w doktora.
No.
Mam trzydzieści dwa lata. Kurwa.
Jezu, jakie to było nieśmieszne, nie? Jakie to było strasznie nieśmieszne, jak źle zagrane. Kiedy w niedzielę wieczór spotykasz klienta, z którym widzisz się w sądzie za jakieś dwanaście godzin.
Dzień dobry, panie mecenasie.
<laughs>
Dzień dobry, panie mecenasie.
Klasyka. Co, kiedy pracujesz dwanaście godzin dziennie i patrzysz, jak Iron Man rzuca twoim Oplem w złoczyńcę. Nie trafił. <laughs> Kto ci zwróci za to hajs? Potem do ubezpieczalni idziesz. No ale niestety nie wykupił pan od kurwa superbohaterów, nie? Tam jest tak drobnym druczkiem <laughs> napisane.
Mamo, na, trzymaj, trzymaj telefon, jeszcze nagrywam, nagrywam.
Popek!
Mamo, dostałem tą robotę.
Czemu tam gość jest w koszuli, kurwa?
Co chłop zrobił? Co chłop zrobił? To po...
Ja pierdolę, a ludzie dalej imprezują z tym popkiem, nie? To jest pojebane, nie? O, ci są zajebiści. Daniel Gentleman, polscy Peaky Blinders. <laughs> I muszę zobaczyć komentarze. Nie potrzebujemy broni, żeby wygrać wojny. Do choroszy, do choroszy. Nie potrzebujemy prezerwatyw, żeby się ruchać. Potrzebujemy namiętnie całować kolegów. Nie potrzebujemy baby, żeby się ruchać. Po prostu wejdziemy w siebie razem. To jest cała moc przyjaźni. Wystarczy, że wejdziecie razem w kolegów, wejdziecie razem w trzeciego kolegę i im takie komentarze zostawiają wszyscy. <laughs> Naprawdę, od kurwa, nie wiem, od... Y, widziałem parę razy ich po prostu jakieś filmiki i zawsze te same komentarze.
Belgia. Co jest jej stolicą?
Bruksela.
Nie wiem, a powinnam powiedzieć.
No.
Powinnaś. Na turystyce jest.
Przestań mówić tak.
<laughs> Ale ją wtopiłeś. Jak sądzisz? Olafie, strzelaj.
Sofia. Ale dobra, na B też, no bo Bułgaria, nie? O Boże, kurwa, to są takie podstawy, że szkoda gadać. Nie możemy się spotykać, mam zaplanowany wyjazd, na którym muszę być singielką. <laughs> Ja pierdolę, kurwa. Mam zapl- po prostu jadę się ruchać, kurwa, z typami, no. Te parę dni owulacji. Owulacji czy okresu? <laughs> Let your goofy side slide. Ja pierdolę. Ale bym spierdalał, nie? Ale bym uciekał. Dobra, dosyć tego. Dosyć tego, kochani. Zobaczmy, co na tym YouTubku się dzieje.
Poka poka mi bydlaka.
Proszę bardzo, główna strona. Co nam tu pokazuje? Śmiali się z jej tatuażu, aż zamarli, gdy dowódca gromu będzie się żałować. Tak naprawdę jestem... Raz, dwa, trzy, cztery kropki, wykrzyknik. Co ona tam ma, kurwa? Radio Orzeł. I zrobione absolutnie, absolutnie przez A I, nie? Straszna miniaturka. Wygląda trochę jak Asia Pinkfart ona. Kolejne, kurwa. Opowieści wujka Jana. Powiedział sprzątaczce, by rozwiązała równanie. I też jebane A I, nie? Te, tego po prostu będzie tyle teraz, że szkoda gadać. Nowość, siostry, neonówka. Ale nie, no chłop się za babę przebrał i to w dodatku zakonnicę. No kurwa. Czy jest coś śmieszniejszego? No nie ma nic śmieszniejszego. Zawał blisko. Marek Skoczylas. Zawał ostrzega wcześniej niż myślisz. Zobacz, jakie daje oznaki. No i jest to miniaturka, nie wiem, czy to jest A I tamto, ta grafika, ale chyba nie. No, no i Marek Skoczylas pokazuje palcem, więc jest to legitne. T D, trzy komory, Extended, T D Wizja. No to wczoraj to mogliście posłuchać e, mojej opinii tego wszystkiego u mnie na streamie, na przegrywie.
Instrumencie ty, Żempolaku jebany. Ale jak tak, to dalej Żempol.
Więc jak ktoś nie był, to można sobie wejść na przegryw kanał i tam jest sekcja filmy i na żywo. I te na żywo to są te filmy, y, które... Zresztą on, on powinien być w playliście y, Hollow Knight Silksong, bo potem w Hollow Knighta grałem. Proszę bardzo, tym typem plus gorąco, Lemik Golemik. Tylko siedem tysięcy wyświetleń. Zasługuje na więcej ten chłopak, bo naprawdę potrafi robić kurwa dobre rzeczy.
Certyfikowane twarde gówno.
Jestem tym typem, co nie trzyma się z tamtymi.
Co my dalej mamy? Historia Katarzyny i Krzysztofa, Perseusz, szesnasty. No i tutaj wrzucił Gorgonę i Perseusza, czy nie, nie pamiętam, czy to była Gorgona, czy Meduza po prostu, którą Perseusz walczył. No taki klasyczny, klasyczna gonciarzowa miniaturka, dwie godziny cztery minuty. Nieźle, co? Dramat. Jan Urban ogłasza powołania. Odcinek sto osiemdziesiąty dziewiąty, dzieli nas piłka. To oczywiście Kaszanka, nie? W sensie Kaszanka robi to, dzieli nas piłka. Zna się na tej piłce, więc robi z nimi głównie rzeczy i mu to jakoś żre. P A versus T D, historia konfliktu, Jerzyk. Widziałem to! Znaczy, no nie na tym, bo tutaj jest, jestem wylogowany, ale widziałem to. Widziałem całą tę historię konfliktu, bo ja nawet nie wiedziałem, ile tam tego konfliktu jest i jakie tam powstawały rzeczy, bo się wtedy tym nie interesowałem, a potem już wiem. To jest miniaturka sroga. Ja pierdolę. Miu i Zalia mają sześć milionów wyświetleń w trzy tygodnie. Nieźle. Nice. Burkina Faso, podróż do stolicy pełna strachu. Jak to daleko?
Certyfikowane twarde gówno.
Jestem tym typem, co nie trzyma się z tamtymi.
dwieście tysięcy wyświetleń w osiem dni. No tak, widziałem kilka jego, może nie całych vlogów, ale kilka takich rzeczy widziałem, więc... Burkina Faso to nie kurwa frytki z kremem. Nie ma frytek z kremem. Znaczy na pewno są jakieś. N B A Two Clean Moments. Bardzo fajna miniaturka, bardzo mi się podoba. Mega dynamiczne zdjęcie. No i legenda Derrick Rose, e, numer jeden, e, Chicago Bulls. Fantastyczna sprawa. Taka szkoda gościa. Tak zmarnowany talent przez kontuzję. Gigantyczna szkoda, bo to mógł być jeden z najlepszych koszykarzy ever. Ever! No i dobra, i właściwie jeszcze Książulo, polskie restauracje w U S A, Książulo. <laughs> Nie smakuje mi! Kotlet z kurwa kukurydzą i ziemniakami tłuczonymi. Tłuczone ziemniaki to jest coś takiego, mashed potatoes to jest takie ultimatywne danie Stanów Zjednoczonych. Właśnie takie Sunday dinner, nie? To, to są mashed potatoes z czymś tam, ja nie wiem, co oni tam jeszcze jedzą. No gravy, gravy, no czyli sos, nie? Taki pieczeniowy. I, no i pewnie jakiś, jakaś pieczeń czy coś tam. No albo barbecue oczywiście, no Stany Zjednoczone tym zasłynęły. Dobra, koniec tego dobrego. Dziękuję wam wszystkim. Do zobaczenia w następnym odcinku. Poka, poka, kocham was.
Another thing is coming. Another thing to make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and fight the night tonight.